Witam Was ponownie na moim kanale Matka Malarka. Kliknijcie przycisk subskrybuj i zapraszam do oglądnięcia filmiku, który jest trochę ciągłością filmiku, który zrobiłam wcześniej, odpieluchowanie w trzy dni. Rzeczywiście ta metoda naprawdę jest skuteczna. Nie spodziewałam się aż takiej ilości wyświetleń, komentarzy od Was i zapytań. Dlatego postanowiłam nakręcić kolejny filmik, który znowuż opowiadałby o kilku najczęstszych błędach, które popełniamy podczas odpieluchowania. Okay. Pierwszym i najczęstszym błędem jest nadmierna kontrola. Ciągłe wypytywanie, czy chcesz siku, czy musisz iść do toalety. Zamiast tego pamiętajcie, aby używać tego zdania przez cały dzień jak najczęściej. Pamiętaj, jeśli będziesz chciał siku, powiedz o tym mamie. Chodzi o to, aby to nie było pytanie, aby dziecko samo nam powiedziało, aby samo mogło nauczyć się kontrolować swoje ciało. Kolejny błąd to zbyt częste sadzanie na nocnik lub w ogóle sadzanie dziecka tak w razie czego, co pół godziny, co godzinę. Tego również nie róbmy, to również nie pomoże mu w nauce. Kolejnym błędem jest przesadne reagowanie, czy zawstydzanie dziecka, czyli jeżeli dziecko już ma wpadkę lub kiedy mu się nie uda zdążyć dobiec do toalety, to robimy z tego za dużą aferę. Yy, używamy krzyku, podniesionego tonu głosu, robimy z tego całą dużą sprawę. Albo mówimy do niego, fuj, co za niedobry chłopiec, taki duży i jeszcze robi w majtki i tak dalej, i tak dalej. Dziecko wtedy otrzymuje uwagę, której nie potrzebuje w tym właśnie momencie. Co może się później wydarzyć? Dziecko może nadal prowadzić do takich sytuacji tylko po to, aby otrzymać właśnie uwagę od rodzica. Najważniejsze to neutralne i spokojne nastawienie. Kolejnym błędem to późne odpieluchowanie. Często czekamy dłużej niż powinniśmy z tą całą sprawą. Badania pokazują, że jest to coraz późniejszy wiek. Wynika to głównie z wygody rodzica naturalnie. Używamy pieluszek jednorazowych przez dłuższy okres czasu. Jest to bardzo wygodne, trzeba przyznać. Natomiast trzeba pamiętać, że pieluszki są zrobione z chemicznych składników, które bezpośrednio dotykają delikatnej skóry dziecka przez tyle miesięcy. W środku możemy znaleźć polietylen, który jest zrobiony z ropy naftowej czy pochodne chloru. Im dłużej z tym czekamy, tym załatwianie się dziecka do pieluszki buduje pewien nawyk. Buduje nawyk na przykład załatwiania się na stojąco. Dzieci często później mają problem, aby usiąść na toalecie i zrobić tam kupkę. Często mają przed tym lęk, co może prowadzić do chronicznych zaparć. Wiele z Was pisało do mnie właśnie z tym problemem, że dziecko boi się nocnika lub boi się toalety. Ważne jest, aby nie sadzać ich na zbyt długi czas na nocnik lub na toaletę, ponieważ ono może uznać, że siedzi tam za karę. Nie powinniśmy włączać im również wtedy bajek, ani czytać książeczek, bo dziecko skupia się na bodźcach zewnętrznych, a nie skupia się na bodźcach płynących z ich ciała. Możemy dać im alternatywę, jeżeli dziecko ma lęk przed załatwianiem się, zwłaszcza robieniem kupki do toalety.
Kiedy ono już musi lub da nam znać, że chce ją zrobić i wzbrania się przed siadaniem na nocnik, powiedzmy, że może to zrobić w łazience i nałóżmy mu na ten czas pieluszkę albo panca lub podłóżmy taki podkład, byle znajdowało się to w łazience. Kolejną ważną rzeczą jest, aby przygotować wszystko w łazience, czyli aby dziecku było łatwo wejść na toaletę samodzielnie. Mamy mieć, możemy mieć przygotowane takie schodki, nakładkę lub żeby miał dostęp do tego nocnika i umiał już na nim usiąść. Kolejny błąd to dawanie nagród. Nie mówmy dziecku, jeżeli zrobisz kubkę, to dam ci cukierka albo coś innego. Lub jeżeli zrobisz kubkę, to zrobimy to czy tamto. Z pewnością nie nauczy ich to kontrolowania własnego ciała. A o to przecież w tym całym treningu właśnie chodzi, aby dziecku zaufać, aby ono przejęło kontrolę nad własnym ciałem. Jak ono miało się tego nauczyć, jeżeli chodziło w pieluszkach przez całe życie? Ona bardzo szybko absorbuje wilgoć i dziecko nawet nie ma pojęcia, co się wydarzyło. Dlatego każda wpadka to jest właśnie okazja do nauki. Bądźmy cierpliwi. Naprawdę ta metoda działa, polecam Wam ją bardzo. Pamiętajcie, aby mówić to zdanie: jeżeli będziesz chciał siku, powiedz o tym mamie. Jest ono kluczowe w całej tej metodzie. Jest to praktycznie najważniejsza rzecz. Jeżeli macie do mnie jeszcze jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Jeżeli chcielibyście, abym poruszyła jeszcze jakąś inną problematyczną dla Was kwestię, również napiszcie. Ja pozdrawiam Was cieplutko. Jeżeli ta metoda się u Was sprawdziła lub Wam pomogła, proszę kliknijcie przycisk subskrybuj, ponieważ to pomaga mi się rozwijać. Jeżeli polubiliście ten filmik, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!